Jestem po prostu od tego dźwięku uzależniony i no i tyle. Chciałem uzależnić Was delikatnie również. Słuchajcie, nie byłbym sobą, gdybym jeszcze nie dał odrobinkę. Ja po prostu muszę, a Wam proponuję ten dźwięk, ten jeden, jedyny w swoim rodzaju. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj takie króciutkie spotkanie. Właściwie to chciałem Wam serdecznie podziękować za subskrypcję i wszystkie głosy, o które poprosiłem w filmiku moim ostatnim, którego bohaterem był ten samochód, którym przyjechałem. Jest to dla mnie naprawdę wielka rzecz i, i, i bardzo sympatyczna, jednocześnie zobowiązująca. Dlatego postanowiłem tym razem nie czekać jakoś bardzo długo z wyprodukowaniem następnego filmu, ale odezwać się do Was, uśmiechnąć, skorzystać z tej dziury w niebie, bo aktualnie właśnie w Gdańsku wyszło słońce, co jest w ogóle jakimś ewenementem. Zobaczcie, jest dokładnie połowa lata, praktycznie koniec lipca, a jego się tutaj kompletnie nie czuje. Ale w związku z tym, że dzisiaj je mamy, szybciutko wziąłem bohatera ostatniego filmu, dobrze już Wam znanego, Mercedesa W dwieście dziesięć i przyjechałem w miejsce, w którym zajawił mi się pewien mały pomysł i projekt na kolejny film, który myślę, że zrobię w sobotę i niech ten dzisiejsze króciutkie moje do Was kilka słów będzie takim zwiastunem czegoś, co spróbuję opublikować w weekend. Mam nadzieję, że pogoda mi nie przeszkodzi. Mianowicie oto w tym garażu stoi przepiękny Mercedes W sto dwadzieścia trzy. Jego piękna absolutnie w tej chwili nie widać, ponieważ stoi tutaj od wielu, wielu lat, właściwie nieruszany. Ja taki króciutki, króciutką zajawkę zrobiłem kilka miesięcy temu z, z tym samochodem, mianowicie uruchomiłem go, wyjechałem z garażu, potem go z powrotem wstawiłem, trochę jakby obiecując, że, że pójdę tym tropem dalej i zrobimy sobie taką cykl takich filmików, jak ten samochód wraca jakby do życia. Nie zrobiłem tego. Zastała mnie wówczas już chyba zima, natomiast mamy jeszcze kawałek lata i tak, w sobotę plan jest taki, że wyciągam ten samochód, ładuję go na przyczepę, jadę z nim na myjnię, a następnie do mojego przyjaciela emerytowanego już pracownika, byłego pracownika serwisu Mercedesa w Niemczech, Kazimierza. Ja postaram się Kazika namówić na to, żeby wystąpił w przyszłym odcinku, pokazał się chociaż na chwilę, bo to jest moje takie wielkie wsparcie, chodząca wiedza, encyklopedia, z takim kompletnym spokojem mówi co, w jakich latach, gdzie tam się mogło zepsuć i ewentualnie, więc udało mi się go po pierwsze namówić, aby w tym samochodzie wymienił olej i przejrzał go po tych latach postoju. Później, kiedy go już wysprzątamy, uruchomimy, to zaproszę Was na przejażdżkę modelem W sto dwadzieścia trzy z silnikiem dwieście benzynowym z końca produkcji. Póki co dzisiaj patrzę, Wy tego jeszcze nie widzicie, ale ja już patrzę na moją starą, wierną przyjaciółkę, moją ukochaną złotą lalkę Mercedesa W sto dwadzieścia trzy dwieście dwadzieścia D. Niechaj dzisiejsze jej uruchomienie po zimie będzie takim małym zwiastunem i przedsmakiem tego, tego co chcę zrobić z tamtą dwusetką, tyle że benzynową. Cóż, za chwilkę uruchamiam po kilku miesiącach tego śpiącego starego diesla. O tym, że on się uruchomi, to jestem tak przekonany, że mógłbym własną krwią podpisać takie zobowiązanie i taką pewność. Nie wiem, co musiałoby się stać. Może musiałyby pogryźć ewentualnie myszy, jakieś tam przewody. Myszy by nie dały rady, raczej szczury. Musiałoby się stać to, co stało się z tamtym R sto dwadzieścia dziewięć, czyli kolejnym samochodem, który tam gdzieś w cieniu stoi, który zamierzam wyciągnąć po tej beczce. Więc mam nadzieję, że w wolnych chwilach uda mi się w kolejnych tygodniach odrobinkę Was jakby, mam nadzieję, że umilić Wam życie swoim, sobie przede wszystkim, nie inaczej, na równi sobie i Wam tymi drobnymi performansami, ponieważ to wszystko jest niereżyserowane i, i, i tak po prostu naturalnie i z pasją sam odkrywam pewne swoje zaniedbania. Postaramy się z tego zrobić może jakiś e, mały cykl. Zapraszam e, serdecznie i jeszcze raz dziękuję za, e, za niedzielne e, oglądanie e, mojego tutaj um, ukochanego okulara, którym od niedzieli do dzisiaj jeżdżę właściwie praktycznie jak daily i powiem Wam, że każdego dnia mam przyjemność, nawet w deszczu. A teraz płynnym ruchem przenoszę się do, do mojej e, ukochanej lalki, którą już znacie z poprzednich filmów. E, za chwilkę, e, za chwilkę ją uruchomię i e, no i co? Pojedziemy na myjnię, ochlapać się delikatnie i, i będzie mi do soboty służyła jako, jako moje daily.
Ja to wytnę w postprodukcji. E, dobrze. Kazik postanowił się dzisiaj nie ujawniać. Obiecałem Wam to. Zobaczymy może w niedzielę przedstawię. Natomiast zgodził się być operatorem mojej kamery, więc spróbuję drżącymi rękoma, drżącymi dlatego, że jednak przy mechaniku to każdy ruch jest zupełnie inaczej kontrolowany i może się... Aha, już klema jest założona. Dobrze, czyli tak. Samochód jest właściwie... Widać mnie trochę, Kazik, czy nie? Tutaj, tak? Widać mnie?
Tak.
To dobrze. Bo jak Jędrek kręci, to czasami jestem jeździec bez głowy, wiesz.
E, ty częściowo byłeś bez głowy, ale teraz e, tak.
Mhm. Częściowo byłem bez głowy, dobrze. To jestem przy samochodzie. Teraz tak, zamykam. Kluczyk, odpalamy.
Jedzie.
Dobrze. To tak kręć, żeby za dużo nie było widać, ponieważ tu panuje półmrok i dobrze, ponieważ w garażu jest bardzo duży bałagan. Teraz tak, wsiadam do samochodu, kochani, i mam ten problem, że przez znowu minutę muszę mówić, ponieważ świece żarowe po tak długim postoju będą się grzały minutę, ale cóż, już kiedyś w różnych nagraniach tą minutę odpękałem. Momencik, nie wiem, czy ten akumulator jest dobry. Dobrze. Ja już tą minutę mówienia o jakiegoś kompulsywnego kilka razy tutaj wykorzystałem, mówiąc do Was. Ja teraz przez tą minutę znowu muszę Was zabawiać rozmową, ale powiem Wam, że miałem taką śmieszną, znaczy śmieszną, taką, takie przemyślenie, bo się zastanawiałem, dlaczego kiedyś w ambulansach, tudzież w, w samochodach jakichś takich tam, powiedzmy, pomocy czy strażackich nie stosowano silników diesla. Czyli tak, były wtedy słabe benzyny, które miały powiedzmy osiemdziesiąt koni, no i diesle, które miały tam pewnie pod siedemdziesiąt. I tak sobie pomyślałem, że jakby miał taki ambulans jechać do, do kogoś i byłby dieslem, to pierwszą minutę ktoś by umierał, bo, bo ktoś inny grzałby świece żarowe, tak? Bo jak inaczej ten samochód utrzymać w gotowości? A tą słabą dychawiczną benzynę, które były montowane tam w tych czterysta sześć Mercedesach, w trzysta sześć i tam innych, czy w trzysta osiem, tych powiedzmy sobie ambulansach innych, no to były, to jednak zawsze się uruchomiło i ona tam przynajmniej od razu jechała. Dobra, to teraz co? Minuta chyba minęła, bo w sumie nie, nie wiem czemu nie gaśnie mi ta kontrolka, nie patrzyłem na sekundnik, ale moje dwudziestoletni romans z tą lalką nauczył mnie już innego liczenia czasu. Gaz do dechy, odpalamy. No, chyba nie było minuty.
Nie było to ładne uruchomienie. E, chyba nie było minuty, a może coś się ze świecami podziało, ale faktem jest, że, że ona działa, jedzie i ja nią wyjeżdżam, bo za chwilkę zadymi garaż. Niestety tak to, tak to jest ze starymi dieslami. Tyle na dzisiaj. E, żegnam się z Wami jeszcze raz dziękując i mam nadzieję, że ta krótka pocztówka z dzisiaj sprawi Wam również choćby odrobinkę, odrobinkę przyjemności. Jeszcze bym Wam pokazał, jak stary diesel zanieczyszcza powietrze. No ale niestety jest zimny, trochę postał i trochę pewnie czasu mu to zajmie, zanim się, zanim te spaliny delikatnie będą lepsze. Ja w każdym razie na tle zieleni, eko żegnam się z Wami i do zobaczenia wkrótce.